Dziś zabieram Was na Roztocze, nad Zalew w Jacni. Jestem ciekaw, jaki sekret skrywa to miejsce. Roztocze ma w sobie coś wyjątkowego. Spokój, ciszę i tajemnicę wody. Wyruszamy szukać drapieżnika i zobaczymy, co uda się złowić. Ale słuchajcie, zanim zaczniemy jacnię, po drodze sprawdzimy jeszcze jedną miejscówkę nad Wieprzem w Guciowie. Zagroda Guciów, jeden z y, ośmiu cudów Polski National Geographic dwa tysiące siedemnaście bodajże. Ale nie o to nam chodzi dzisiaj. Dzisiaj nam chodzi, zobaczcie, o ten piękny Wieprz. Piękną, piękną, cudowną rzekę pstrągową. Z naprawdę, naprawdę fajnymi i dużymi rybami. To jest moje pudełko na dzisiaj. Yy, tu zrobimy parę rzutów i pojedziemy w miejsce główne, o którym zaraz wam opowiem. Dobra. Mamy wahadłóweczkę Madeja. I słuchajcie, jak myślicie, co by tu sprawdzić? Tamte dołki? Czy na początek może pod tym drzewem? Rzućmy na początek może pod to drzewo, chociaż tutaj wcale nie jest tak łatwo. Tych pstrągów równie dobrze może tutaj nie być, ale tu są bardzo fajne doły, w których jednakowoż ta ryba może się gromadzić. Ale zobaczmy tamten dołek, bo tutaj puszczanie w nurty to tak sobie. O, widzicie, pan polecił miejscówkę, gdzie kajakarze nie dojeżdżają. Dobra, jesteśmy na zalewie Jacnia, na pięknym, przepięknym Roztoczu. No i zaczynamy rzucanie, jest jeszcze bardzo gorąco. Zaczynamy, zaczynamy rzucanie na grobli no kill. Tutaj cały ten teren to jest grobla no kill. Tam jeszcze trwa zabawa w najlepsze, ludzie się kąpią, pływają. Na początek zakładamy cykadę Spinmada. Tam pan sobie pływa, ale może już nie będzie pływał. Może już mu się znudziło. Oby. To nie będzie nam ryb płoszył. Ale generalnie Tak to tutaj wygląda. Przepiękne samo serce Roztocza. Zalew Jacnia. Zalew, który ja pamiętam jeszcze jak powstawał, dość młody. Zostało utworzone tutaj koło wędkarskie P Z W Jacnia. P Z W bodajże sześćdziesiąt sześć, będę musiał sprawdzić. Yy, czyli po prostu jak powstał zalew, to zostało utworzone koło wędkarskie Jacnia, które administruje tym zalewem. Tutaj zaraz obok jest stok narciarski, no bo Roztocze, tak jak wiecie, jest wyżyną lubelską, więc jak to na wyżynie, jest tutaj stok. No a tu są podobno szczupaki i okonie. Tam jest tak dużo takich, są tężnie i jest tam przy tym lasku, po drugiej stronie jest bardzo hałaśliwa plaża, ale tutaj są tężnie i jest też e, bardzo dużo takich tablic edukacyjnych dla dzieci z gatunkami ryb. A my dzisiaj polujemy głównie na okonia, czyli na lekko cykadka, spinmat, uklejka dwa i pół grama, fluorokarbon. No, ostatnio szczupak mi nie przeciął fluorokarbonu, ale, ale nie miałem podbieraka i musiałem go spiąć. Woda tu jest fajna, teren też tu jest fajny, powietrze czyste, trochę jest knajp, trochę ludzi, ale wiecie. I jest ryba. I jest pierwsza ryba. I jest pierwszy okoń. Wziął bardzo delikatnie, przy bardzo wolnym prowadzeniu cykadki. Zaraz cię, misiaczku, wypuścimy. Jest tu ryba. Dalej jest gorąco. Jest już godzina prawie dziewiętnasta. Yy, próbowałem kilkoma przynętami, ale chyba najlepiej sprawdza się spinmat. Cykada. O, i mamy coś. I mamy coś sporego. I mamy coś sporego. I tu się pod, przyda podbierak. I to jest spora ryba. I to jest, słuchajcie, spora ryba. Tak, i to jest spory szczupak.
I to jest... I to jest, słuchajcie, spory szczupak. Ach. Dobra. Uff. Dobra, słuchajcie, strasznie gryzą tu komary. O! I tu mamy szczupaczka. Na pewno. Zbliża się wieczór, zachodzi słońce, a my kończymy na dzisiaj wędkowanie. Bardzo udane. Okoń, szczupak. Mam nadzieję, że to nie ostatnia taka wyprawa i że to nie ostatnie ryby tutaj na grobli No Kill. Naprawdę dzisiaj było pięknie. Jestem zachwycony. Wizyta w Jacni, jak widzicie, była ukoronowaniem całego mojego pobytu. Także bardzo Wam dziękuję za obejrzenie i czekajcie na kolejne vlogi z Roztocza. Hej!